Hello ludziska, ja jestem Kedro, to jest mój pierwszy odcinek nagrany z głosem i w dzisiejszym odcinku pokażę wam reklamę serwera, link IP serwera będzie w opisie. I tak wygląda spawn, jak widzicie, bardzo ładnie zbudowany moim zdaniem. Itemy na gildię i takie teleporty, wymieniarki, enchant, darmowe jedzenie i arena PvP. Dobra, i sprawdzimy, co tu mamy. Warp. Nie, nie farm. No chyba jeszcze tak. Tak wygląda enchant. Tak wygląda enchant. No tutaj mamy jeszcze warpy. Labirynt. Labirynt jeszcze strasznie, strasznie trudny labirynt, który próbowałem przejść, ale moim zdaniem to jest niemożliwe. Doszłem gdzieś tak daleko, ale trudny labirynt, bardzo trudny. Dobra, i kolejny warp to będzie... Niech to będzie warp mob spawn link. No i tam sobie robić. Tutaj jakieś guziczki. Wyłazi się bije figurkami. Nie wiem, uderzymy sobie go. O kurde, drzwi, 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 drzwi. No chodź, chodź, chodź. Musimy, żeby tak pobić fajnie, to możemy. No to możemy tak sobie wykorzystać do bicia się. Dwa zombie. Możemy sobie tak bić. No. Spokojnie. Dobra, kolejnym warpem, który będzie, to będzie warp Nether. To chyba wam się kojarzy, że po prostu teleportuje nas do Netheru. Dobra, kolejny będzie parkour.
To jest jeszcze parkour, który był ze starego spawnu, jak dobrze pamiętam. To jest medium, easy, hard. Przeszłem wszystkie easy, medium, hard też przeszłem. Wszystko przeszłem, więc kolejny będzie parkour. Parkour 2, który już jest za kasę. Jak wygramy, to dostaniemy 2500. Dobra, nie będę wam tego przechodził. Tesco. No, Tesco też jest starego spawnu, ale chyba już nie, wybudowane na nowym spawnie, ale jest ze starego spawnu. W starym spawnie jeszcze było. Dobra, kolejnym i ostatnim złoto. No i złoto pewnie wam właśnie zastanawiacie się, o co chodzi z warp złoto. O to chodzi, że jak naciśniecie guzik, biegniecie tam, tam macie płytki. Czekacie, aż lawa opadnie. Jak lawa opadnie, to bierzecie złoto. Fajnie mi się to. Bierzecie złoto i uciekacie. No i może was ktoś oczywiście tam zabić. Jest wyświetlone, że biegnie po złoto, już zabrał złoto. No i tak. I to tyle. Jeszcze pokażę wam. Jeszcze wam pokażę arenę PvP, żeby nie było. Tu mamy darmowe jedzenie, może pierwsze. Tutaj sobie chyba wchodzimy. No i to jest KFC, no i tu mamy darmowe jedzenie. Dobra, i spawn. I możemy iść na arenę PvP. To tylko tak wejdę, żeby wam zobaczyć. To jest teleport do miasta. To jest jakoś tak wygląda. Się można bić oczywiście. No i to, no to jest arena PvP. I co tam jeszcze mamy? No i co tu mamy? A tutaj mamy jeszcze teleporty. To TP jaskinia. To chyba w jakieś losowe miejsce tylko. Czy jakoś TP jakiejś jaskini, nie wiem. Co tu jeszcze? Bagna, to wiecie, góry. A nie, to dobra, po prostu was tepa w losowe miejsce. Więc to mam nadzieję, że się taki odcinek podoba z głosem. Zmienili 60 na 100. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek podoba. Jak się oczywiście podoba, dajcie łapkę w górę. Jak nie, możecie dać w dół.
Ale proszę, żeby nie było w dół. No i jak widzicie, skin już własnoręcznie zrobiony. Bo wtedy był jeszcze z internetu, a teraz własnoręcznie już zrobiony i robię skiny. Proszę pod pierwszym odcinkiem z Adventure pisać skin. I w Minecrafcie zrobię tego skina. No zrobię. Po prostu zrobię. No to pa, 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 pa.